Cześć wszystkim, z tej strony Czerebny. Dzisiejszy odcinek będzie o serii gier Fallout, o Falloutach. To się w ogóle odmienia? Nie wiem, bez znaczenia. Ale stwierdziłem, że nagram taki film, ponieważ wziąłem się za oglądanie drugiego sezonu Fallouta. Wiadomo, tam bardziej nahypowany był pierwszy sezon Fallouta, ale stwierdziłem, że omówimy sobie poszczególne gry, w sensie omówimy, ja powiem o swoich doświadczeniach z tymi grami. Zostawcie łapkę, suba, no i co, zaczynamy. Może na początku zacznijmy od pierwszych dwóch części. W jedną grałem i ją przeszłem. Mówię tu o dwójce, bo dwójkę przeszłem, a jedynkę zrobiłem tak do połowy. No do połowy ją tak zrobiłem. I co, czy bym je polecił? Jeżeli ktoś siedzi tutaj w temacie retro i tak dalej, no to spoko, ale jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić Fallouta i nigdy nie miał z nim do czynienia, no to no raczej nie, no bo się zniechęci według mnie. Ktoś, kto nigdy nie miał doświadczenia żadnego z tą serią i zacznie od jedynki albo dwójki, no to zmęczy go to. Tak mi się przynajmniej wydaje. Trójkę w ogóle nie grałem. <laughs> Głupio to brzmi, ale naprawdę nie zagrałem w trójkę. Chociaż oglądałem gameplay z trójki, jest, no nie wypowiem się o niej za bardzo, poza tym, że jest strasznie szara i podobno sterowanie jest toporne. Dlatego jako kolejne od razu przeskakujemy do mojej ulubionej części, czyli Fallout New Vegas. Boże, jaka ta gra jest wspaniała. Muszę ją sobie kupić na pewno na PS3, bo teraz katuję gierki na PS3. Nawet kiedyś chyba parę streamów zrobiłem z Fallouta New Vegas, ale jak właśnie pierwszy sezon Fallouta tam wychodził, to wróciłem do tej gierki i nie będę ukrywał, że sporo przy niej spędziłem. Nawet przy pobocznych zadaniach naprawdę przyjemnie się w to grało. Na pewno przyjemnie się w to grało. Tam można sobie też mody, jakieś nie mody, cudawianki. Zastanawiało mnie tylko, czy jest jakaś modyfikacja, żeby można było grać razem. Nie wiem, czy jest coś takiego, jak jest coś takiego, to mi powiedzcie, bo tak sobie kiedyś myślałem, że to w sumie by było spoko, jakby Fallout New Vegas był online. Jakby wiecie, był jakiś serwer i można by było tam sobie w kilka ludzi po prostu siedzieć. Dajcie znać, czy coś takiego jest. Zdecydowanie Fallout New Vegas według mnie najlepsza z tych gier. Przechodzimy sobie do kolejnej części.
Tutaj tak powiem na szybko, Fallout 4 też nie grałem, ale grałem w Fallouta 76. Gra, która na początku zbierała mieszane opinie, bo miała sporo bugów na premierę. Pamiętam, że każdy hejtował tę grę. A później jakoś tak się poprawiła, teraz to nie wiem, jak to wygląda, grałem w nią z rok temu. Albo może nawet półtorej roku temu. Teraz się chyba poprawiła ta gierka, kiedyś ta gierka była mega zbagowana, to jest właśnie Fallout w multiplayerze, tam cuda niewidy, można bazy stawiać i tak dalej. Nie wiem, czy też kiedyś nie było streama z tej gry, a może nie było, ale grałem w to. Grałem w to i no jak grałem, to już nie było tyle bugów. Było tam w miarę stabilnie i tak właśnie teraz chyba tam jest w miarę stabilnie, ale na początku ta gra naprawdę, naprawdę była syfem ta gra na początku. Mało osób wie, ale jest takie coś. Fallout Bractwo Stali na PS2 i Xboxa, tego klasycznego. Jeżeli chodzi o tę grę, no to to jest gra, która jakby zapoczątkowała Fallouty na konsoli. Jest to jedna z niewielu gier Fallouta, które ukazały się tylko na konsoli i nigdy nie dostały oficjalnego jakby wydania na peceta. Ale mówię o tej części tutaj tylko w formie ciekawostki. Nie polecałbym jej, żeby sobie sprawdzić Fallouta. Zresztą nie każdy ma konsolę PlayStation 2 albo klasycznego Xboxa. Mówię o tym jako ciekawostka, bo gra... Ludzie uznają ją, można powiedzieć, za krapa, bo jest tam prawie brak wyborów moralnych, jakichś dialogów, brak otwartego świata. Wszystkie te poziomy są liniowe. Wszystko jest monotonne, powtarzalne. No i fabuła też jest nie bardzo. Historia jest bardzo prosta i w ogóle mało wciągająca. Jeżeli chodzi o to, czy dobrze, czy niedobrze, że świat zapomniał tamtego Fallouta, no to myślę, że dobrze. Bo był on taki bez szału. Jeżeli ktoś chce zacząć grać w Fallouta, no to polecam zacząć od New Vegas albo ewentualnie od Fallouta 76. A czwórka, no czwórka może jeszcze, ale nie wypowiem się o niej, bo w nią nie grałem. Trzeba to sprawdzić. To tyle, co chciałem powiedzieć. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Napiszcie w komentarzu, którego Fallouta byście polecili jakiejś osobie tam na początek tej przygody z tą serią. Tyle, zostawcie łapkę, suba, pozdro i cześć.